Syberia, siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, godzina pierwsza trzydzieści cztery. Bolszewiccy strażnicy budzą pewnego więźnia i każą mu opuścić celę. Więzień ten to Mikołaj Romanow. Kilkanaście miesięcy wcześniej był władcą absolutnym największego imperium na świecie. Teraz więźniem politycznym i najbardziej znienawidzonym człowiekiem w kraju, w którym władzę przejęli jego własni poddani. Jak do tego doszło? Urodził się osiemnastego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku w najbogatszej familii świata, czyli rosyjskiej rodzinie carskiej. Pomimo tego, że miał mnóstwo hajsu, to jego dzieciństwo wcale nie było jakieś najbardziej kolorowe, bo starzy go nie rozpieszczali. Dodatkowo na małym Mikołaju od samego początku e, była ogromna presja. Cały czas słyszał, że urodził się tylko po to, żeby przejąć władzę po swoim ojcu, Aleksandrze trzecim, a dodatkowo z racji tego, że car Aleksander rządził jako silny i niezależny monarcha, Mikołaj miał podwójną presję, bo oprócz tego, że musiał kiedyś przejąć po ojcu tron, to jeszcze, żeby zadowolić swoich poddanych, musiał być przynajmniej tak dobry, jak jego zajebisty ojciec. A że był z ludzi nie do końca odpornych na stres, no to bardzo szybko popadł w różnego rodzaju nerwice, miał stany lękowe i generalnie bał się komukolwiek sprzeciwić. W przyszłości niepewny charakter i podatność na manipulacje raczej nie ułatwiły mu rządzenia największym imperium na świecie. Nie można jednak powiedzieć o Mikołaju, że był leniem albo straszną pierdołą, bo chociaż nie miał łatwo i nie poradził sobie najlepiej jak można było, to nie radził sobie tragicznie i cały czas bardzo się starał, co w tej historii jest bardzo ważne. Niestety nie miał zbyt wiele czasu, żeby należycie przygotować się do rządzenia, ponieważ w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku jego ojciec nagle się zawinął, a dwudziestosześcioletni Mikołaj żył w błogiej rzeczywistości i był totalnie nieprzygotowany do objęcia tronu. No i Mikołaj drugi robił jednak wszystko, żeby być należycie dobrym carem Rosji i zadbał o dobro wszystkich obywateli. Zgromadził w Petersburgu i Moskwie ludzi, którzy mieli być odpowiedzialni za wielką ucztę dla wszystkich chłopów i poddanych.
E, każdy chłop, który w dniu koronacji zjawił się na placu centralnym w Moskwie czy tam Sankt Petersburgu, miał otrzymać taki, można powiedzieć, zestaw pamiątkowych gadżetów od nowego, dobrego cara Mikołaja. Był to kawałek piernika, chleba, kiełbasy, chusteczka i pamiątkowy kubek z rocznicą e, śmierci ojca Mikołaja. Były więc to całkiem fajne gifty i Mikołaj oczekiwał, że w kolejce po nie może się ustawić nawet dwieście tysięcy osób. Problem polegał na tym, że osób ustawiło się ponad milion, a policji i obstawy dalej było tak jakby mieli pilnować pięciokrotnie mniejszej grupy. Chłopi wtedy zachowywali się mniej więcej tak jak Amerykanie dzisiaj na Black Friday, więc bardzo szybko wybuchły zamieszki, w trakcie których kilkaset ludzi zostało zadeptanych, a stragany zostały rozkradzione. Mikołaj chciał być dobry i okazał łaskę chłopom odpowiedzialnym za rozbój, ale paradoksalnie to sprawiło, że uznano go za słabego cara, który pozwala na nękanie swoich poddanych i potem nie wyciąga konsekwencji. Dodatkowo podczas samej uroczystości koronacji kapłan przejęzyczył się, wkładając koronę na głowę Mikołaja, a jego złoty łańcuch, który carowie zakładali na tą okazję od blisko stu lat, urwał się, kiedy Mikołaj szedł do ołtarza, co miało symbolizować przerażającego pecha. Wcześniej wspomniałem wam o tym, że bohater dzisiejszego odcinka był bardzo podatny na manipulacje. No i rzeczywiście nie miał własnego zdania i doradcy bardzo szybko to zauważyli i postanowili walczyć między sobą o wpływy. Ten, kto miał kontrolę nad carem, teoretycznie rządził całą Rosją. Pech chciał, że ostatecznie naszego Mikołajka zdominował człowiek, który ewidentnie nie nadawał się do władzy w tamtych czasach. I był to wuj cara Sergiusz. Sergiusz był zwolennikiem silnych rządów, wychodził z założenia, że car ma zawsze rację, a jeśli ludowi coś się nie podoba, to lud ma się zamknąć, ewentualnie można tam paru ludzi powiesić, powystrzelać i jakoś to będzie. Mikołaj, zachęcony przez swojego wuja, kilka dni po koronacji wygłosił w Pałacu Zimowym przemowę, która przeszła do historii. Rosja to kraj wielu narodów i wielu przekonań. Ale nie będzie przyzwolenia na łamanie woli cara. Dziś obejmuję schedę po mym wielkim ojcu, który rządził tym krajem wspaniale i żelazną ręką. I przyrzekam na Boga, z woli którego zasiadłem dziś na carskim tronie, że będę kontynuować jego dzieło, zachowam rządy autokratyczne I pozbędę się każdego, kto ośmieli się sprzeciwić woli caratu. Przemowa ta, do której swoją drogą słowa napisał sam wujek Sergiusz, okazała się dyplomatyczną katastrofą. Rządy Wielkiej Brytanii i Francji bardzo szybko odsunęły się od Rosji, zniechęcone jej yy, przestarzałą wręcz średniowieczną polityką. Dodatkowo Mikołaj przejął władzę w czasach, kiedy ludzie naprawdę mieli już dosyć absolutnych rządów. Europa y, poza Rosją się zmieniała, wszystko się modernizowało, pojawiały się parlamenty, konstytucje, a Mikołaj właśnie zapowiedział, że w Rosji o czymś takiego jego poddani mogą sobie najwyżej pomarzyć. Mikołaj jako car miał jeszcze jedno zadanie. Niczym średniowieczny władca, za jakiego chciał uchodzić, musiał przedłużyć dynastię, tak żeby po jego śmierci na tronie zasiadło kolejne pokolenie dynastii Romanowów. Znaczną pomocą służyła mu tutaj żona, co w sumie jest dosyć oczywiste, ale paradoksalnie odwrotnie do wielu tego y, typu sytuacji, to nie władca był zdesperowany i za wszelką cenę chciał spłodzić syna. Dużo bardziej odwaliło jego żonie Aleksandrze, która należała do tych kobiet czytających różne pisma, ślepo wierzących w to, co tam jest. Do tego była bardzo religijna i w sumie może to by jakoś bardzo nie przeszkadzało Mikołajowi, gdyby nie to, co odwalało się w ich sypialni, bo, bo caryca Aleksandra bardzo szybko zamieniła okrzyki rozkoszy na modlitwy, a poza tym w trakcie stosunku instruowała Mikołaja jak, gdzie i pod jakim kątem ma jej wkładać, żeby zwiększyć szanse na syna. Opinie różnych znawców i profesorów historii są podzielone, ale według mnie seks z Aleksandrą to jedna z największych form poświęcenia dla kraju Mikołaja drugiego. I poświęcenie to finalnie okazało się całkiem dobrym ruchem, bo w tysiąc dziewięćset czwartym roku ostatecznie przyszedł na świat syn naszego dzisiejszego bohatera, Aleksy. Z tej okazji car ułaskawił wszystkich ludzi skazanych tego dnia na śmierć i po raz kolejny zażądał rozdawanie na ulicach Petersburga drobnych upominków dla poddanych, które tym razem okazały się całkiem niezłym sukcesem. Dodatkowo car z synkiem u boku był już dużo bardziej męskim i twardym władcą, bardziej liczył się na arenie międzynarodowej i zanosiło się, że mimo początkowych problemów Mikołaj może się okazać takim całkiem niezłym carem Rosji.
Ale wszystko pokrzyżowała mu sytuacja na Dalekim Wschodzie. Marzył o zajęciu terytoriów Chin i Korei. Problem polegał na tym, że podobne plany miała inna regionalna potęga, Japonia. Mikołaj jednak traktował Japonię jako kraj drugiego sortu i wierzył, że nie będzie ona na tyle silna i odważna, żeby móc zaatakować Imperium Rosyjskie i stwarzać jakiś problem. W tysiąc dziewięćset czwartym roku Japończycy bez wypowiedzenia wojny zaatakowali rosyjskie posterunki przy granicy, a później wprowadzili swoją armię na tereny Imperium Rosyjskiego. Mikołaj drugi wysłał tam mnóstwo żołnierzy, ale jego oddziały syberyjskie zostały bardzo szybko rozbite przez lepiej wyszkolone i zorganizowane oddziały armii japońskiej. W tysiąc dziewięćset piątym roku car podjął decyzję, żeby wysłać nowe siły do Japonii na czele z flotą bałtycką. Była to gigantyczna flota licząca kilkaset okrętów, która była gwarantem rosyjskiej potęgi w Europie. Mikołaj postawił więc wszystko na jedną kartę, a ryzyko tym razem się nie opłaciło. W walnej bitwie mniejsza, ale bardziej zwrotna japońska flota zatopiła armadę bałtycką Mikołaja w zaledwie pół godziny. Dodatkowo nowe posiłki zostały zmasakrowane przez karabiny maszynowe Japończyków. Finalnie w tysiąc dziewięćset piątym roku car został zmuszony do podpisania upokarzającego pokoju. W przeciwnym razie straty cały czas by rosły, a sytuacja mogła rozwinąć się niebezpiecznie. Na przegranej wojnie ucierpiał rosyjski prestiż, ale przeciętnego obywatela niewiele to obchodziło. Bardziej chodziło o szerzące się śmierć i kryzys ekonomiczny, ale ludzie w dalszym ciągu nie uważali tego za winę cara. Myśleli po prostu, że Mikołaj ma złych doradców i to przeciwko nim zorganizowali protest w styczniu tysiąc dziewięćset piątego roku, oblegając Pałac Zimowy. Mikołaj był jednak przerażony rozwojem sytuacji i bał się, że wściekły tłum przyszedł po niego. Razem z rodziną opuścił więc Petersburg, pozostawiając w swoim pałacu kilka tysięcy żołnierzy i nakazał im, aby strzelali do manifestantów, jeśli tylko ośmielą się zbliżyć do bram pałacu. W efekcie car nie wysłuchał ludzi, którzy go wspierali, a ci sami ludzie zostali zmiażdżeni przez ogień jego żołnierzy. I jeśli w Rosji, wśród niższych klas społecznych, były jeszcze jakieś osoby, którym podobały się absolutne rządy cara Mikołaja, to po tym wydarzeniu nie było już żadnych takich osób. Po krwawej, za-, po krwawej niedzieli odbył się nawet zamach na życie cara, a wśród obywateli w-, pojawiły się nowe i bardzo głośne nastroje rewolucyjne. Mikołaj miał całkiem realne obawy, że utraci koronę oraz życie. Dlatego w tysiąc dziewięćset ósmym roku poszedł na ustępstwa i ustanowił w Rosji parlament, nazywany Dumą Narodową. Była to jednak czysta iluzja, ponieważ parla-, Bo zorganizowano nawet powszechne wybory, ale kilka partii, które miały bardziej radykalne poglądy, z woli cara Mikołaja nie mogły w nich startować, a ci, którzy już weszli i mieli obradować, robili to pod strażą żołnierzy cara, a dodatkowo ich niezależność praktycznie nie istniała, bo mogli uchwalać co chcieli, ale Mikołaj mógł zawetować każdą ich ustawę. Latem tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła wojna światowa, a Rosja związana sojuszami bardzo szybko została wciągnięta w konflikt, wypowiadając wojnę Niemcom i Austrii. Generałowie cara Mikołaja byli kompetentni i bardzo szybko przeprowadzili szereg skutecznych operacji, co umożliwiło nawet podjęcie marszu na Berlin. Car zachęcony sukcesami zamarzył, aby przejąć chwałę swoich generałów, dlatego latem tysiąc dziewięćset piętnastego roku oficjalnie przejął dowodzenie. Bardzo szybko okazało się, że jest beznadziejnym dowódcą, a jego decyzje doprowadziły do pogorszenia sytuacji na froncie do tego stopnia, że teraz to Niemcy przeprowadzili serię kontrataków i rozpoczęli marsz w kierunku Moskwy. Mikołaj nie zdawał sobie sprawy z powagi sytuacji w przeciwieństwie do ludzi, którzy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku wszczęli wielki, otwarty bunt, znany powszechnie w historii jako rewolucja lutowa. W marcu car Mikołaj został zmuszony do podpisania aktu abdykacji i zrzeczenia się tronu oraz uwięziony w Petersburgu, gdzie władzę przejął rząd tymczasowy. Jak zresztą wskazuje nazwa, był to zabieg dosyć mocno chwilowy, bo już jesienią tysiąc dziewięćset siedemnastego roku ów rząd został obalony przez bolszewików pod dowództwem Włodzimierza Lenina. Byli to radykalni komuniści, którzy marzyli o uwłaszczeniu chłopów, wprowadzeniu komunizmu i przede wszystkim śmierci cara. Na razie jednak bali się podjąć jakichś bardziej zdecydowanych kroków, ponieważ car dalej miał w kraju wielkie poparcie. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wybuchła nawet wojna domowa między sprawującymi już oficjalnie władzę bolszewikami, a całą resztą rosyjskich wojsk, która była wierna carowi Mikołajowi. W odpowiedzi na niebezpieczną sytuację w stolicy Lenin nakazał, aby cara Mikołaja wraz z jego rodziną, żoną i piątką dzieci przenieść do twierdzy na Uralu, gdzie przebywali aż do lata roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Para carska i ich dzieci liczyli na pomoc zaprzyjaźnionych żołnierzy i polityków, ale kiedy ci zbliżali się do Syberii, to paradoksalnie przesądzili los rodziny władców, których chcieli ocalić, bo Lenin nie zamierzał ryzykować, że car Mikołaj razem ze swoją rodziną wymknie się i przejmie dowodzenie, żeby ostatecznie odebrać mu życie i władzę. Dlatego latem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wydał ostateczny rozkaz. Żeby rewolucja się dokończyła, Romanowowie mieli zginąć.
Mikołaj został obudzony po pierwszej trzydzieści cztery i wyciągnięty ze swojej celi. Rozkazano mu skierować się do piwnicy, gdzie miała czekać na niego reszta rodziny. Ale sytuacja wyglądała inaczej. Dziesięcioletni Mikołaj rządził Rosją żelazną ręką przez ponad dwadzieścia lat. Teraz był jednak więźniem skazanym na śmierć i zamordowanym przez pluton egzekucyjny. Razem z carem zamordowano całą jego rodzinę, żonę, syna i cztery córki. Mikołaj drugi to skomplikowana postać, bez wątpienia bliżej mu do najgorszych niż najlepszych carów Rosji. Ale pamiętajmy, że był młodym i niedoświadczonym człowiekiem pod ciągłą presją. No i kto wie, może gdyby miał bardziej kompetentnych doradców albo silniejszy charakter, to zdołałby przeprowadzić w kraju reformy i zmienić Rosję z monarchii absolutnej w na przykład parlamentarną, taką jak dzisiaj w Wielkiej Brytanii. No i może wtedy zachowałby władzę, rządził aż do śmierci, a Rosja do dzisiaj byłaby monarchią, co z kolei sprawiłoby, że losy świata potoczyłyby się zupełnie inaczej. Napiszcie koniecznie, co wy o tym myślicie w komentarzach, zostawcie łapkę, jeśli ten odcinek wam się podobał i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych. No a ja dzisiaj żegnam się z wami i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!